Halo, halo, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Walkarter i chcę was dzisiaj zaprosić na pierwszy odcinek drugiej serii w Minecrafta. Myślę, że od tego zaczniemy, że troszeczkę się pozmieniało. Kamerka doszła, shadery doszły, zmieniłem wersję na 1.14.4, bo shadery, a tam trochę uli tylko było dodanych, więc myślę, że da się to przeżyć. Zaczynamy sobie grę na świecie z tym samym seedem, który jest na świecie ze zwiastuna. No i co? No i w takim razie zaczynajmy, no. Standardowo zaczynam sobie z chestem. A, najważniejsza rzecz. Ustawiamy sobie na poziom normalny i lokujemy. Żeby nie było tak łatwo, a seria niestety nie będzie już serią multiplayerową. To znaczy, może od czasu do czasu zajrzę ktoś do mnie na serwer. Na razie gram na singlu, no i zobaczymy, może kiedyś się rozszerzy, na razie nie wiem nic na ten temat, nie mam w planach. No niestety mi się osoby wykruszają. Ogólnie to naprawdę mapka fajna się wyrenderowała. Przyjemnie to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że zwiastun też nie był tragiczny. Nie, przyznam się, że długo nad nim nie siedziałem, patrząc w perspektywie ile mógłbym. No ale nie można mieć wszystkiego. Myślę, że troszeczkę zmniejszę render distance. Co prawda mam 16. Może wystarczy, zobaczymy. Ja tutaj od czasu do czasu zerkam na OBS-a, żeby sprawdzić, czy tam nie laguje, bo w Minecrafcie to zazwyczaj mam coś koło 60 FPS-ów zablokowanych, żeby mi gwałtownie nie skakały. Natomiast OBS to czasem szaleje. <clears throat> Ogólnie tak, udamy się do tej wioski, która się tutaj nam wyrenderowała. Zaraz koło spawna. No i co? Jeżeli byście chcieli seed tego świata, no to myślę, że nie będzie problemu. Gdzieś wam go tam wrzucę w komentarzach, nie w komentarzach, tylko w opisie, jeżeli będziecie chcieli. A ja tym razem zarezerwuję sobie tutaj jakąś chatkę. Zwiniemy jakiemuś wieśniakowi. O, dziecko! Bardzo fajnie, bardzo fajnie, podoba mi się.
Kusi, żeby kliknąć, ale nie. No trudno, no. Zobaczymy, która chatka nie jest zajęta. Mam nadzieję, że któraś jest. Jak nie, to po prostu wejdę sobie do wieży i tam gdzieś w wieży. O, mamy. Jakieś takie lekkie spadki, chyba się renderuje świat. W ogóle chyba zmniejszę jednak tak dla pewności, żeby aż tak strasznie nie było. Jednak ten view range myślę, że tutaj się przydaje, tylko ewentualnie jakbym coś miał dogrywać albo coś. Ewentualnie jakieś te, jak się to nazywa, przebitki. O, to wtedy tak, a tak to na razie idę spać. Dobrze, że ta wioska się w ogóle trafiła, to jest duże ułatwienie na sam początek. Można tutaj powymieniać, pozmieniać wieśniakom ich oferty, które tutaj mają. No a na razie myślę, że już mi chatę zabrał. Dobra. Pierwszą rzeczą, którą będę chciał zrobić, to odbudowa tej wioski. Wybudowanie tutaj takich murów mniej więcej jak na zwiastunie, tylko że troszeczkę lepszych. Dlatego, że tam mi się śpieszyło. To znaczy może nie tyle co śpieszyło, a co nie chciało jakoś specjalnie tego rozbudowywać. Tutaj myślę o bardziej kozackich rzeczach. To koniecznie trzeba wyciąć ten kawałek tutaj, bo przeszkadza. Tam z tamtej górki są naprawdę fajne ujęcia wieczorem. No i co? Od czasu do czasu będę tutaj kontrolował czas. Myślę, że odcinki tak 20-25 minut, coś takiego, myślę, że będą spoko. Dobra, na razie koniec gadania i coś trzeba robić. Tam trzeba wyciąć dwa drzewa, z tego co pamiętam. Jak robiłem przebitki do zwiastuna, to te drzewa strasznie tutaj irytowały. Miało być w ogóle wejście do wioski, jakieś tam rzeczy, ale brakło mi muzyki, więc myślę, że i tak nie wyszło tragicznie. Mogłoby być znacznie lepiej oczywiście, ale do przeżycia wszystko jest. No nic, no nic. Tam widziałem sporo kurczaków. Od razu sobie ich troszeczkę pomorduję. Workbench, gdzie to wypadło? Nie no, ja bym jednak tę chatę wziął. Oddawaj, mały. Nie możesz tu mieszkać sam, do widzenia. Dobra, a spawn pointami nie zrobiło. Niedobrze. No ale dobra. Wezmę im te ziemniaki. Skrzynkę sobie tutaj dołożę. Workbencha. Nie otwieraj drzwi! Już urosłeś? A nie, to jest twoja mama? <laughs> Ojca przyprowadził, żeby mnie... Ej, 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 młody. Czy ty mi pragniesz tutaj manifestować, że to twój dom? Do widzenia. Nie macie tu. <laughs> Jeszcze potwierdził. No. Get out. Nie chcę cię widzieć.
Coś mi się wydaje, że chyba będę tutaj musiał wstawić żelazne drzwi. Dobra, mniejsza z tym. Robimy tak, patyki. Jakieś w ogóle kamień by się przydał. O, sprawdź księgę receptów. Dobra, gdzie ja tutaj widziałem? O, kopalnia była tutaj. Z tego co pamiętam. Trochę ten świat już ogarnąłem. Ale spokojnie, to nie jest ten świat z Creative'a, gdzie były nagrania. Czysty od nowa. Dobra, okej. Przez te shadery, nie oszukujmy się, mało co widać, mało co widać. Szału nie mam, już mamy jakiś węgiel. Na start bardzo dobrze. No i co? No i kopiemy. Standardowa rzecz w Minecrafcie. Nic ciekawego. Myślę, że ten... <gasps> Jerzy! Boże, uciekaj! Odejdź, odejdź, zostaw go. Jak cię uratuję, to dasz mi coś. Ty się nie zastanawiaj, tylko proszę szybką odpowiedź, bo cię porzucę. Okej, już mamy pierwszego zabitego. Bardzo mi się to nie podobało. Zostaw to, nie idź tam, nic nie ma. Mam wrażenie, że oni nie rozumieją. Nie podoba mi się ten dźwięk. Tu jest gdzieś drugi cave, na stówę. Gdzieś pode mną. Bo gdzieś tam słyszę tego gnojka małego, który gdzieś tam harczy. W ogóle koty są. Koty to zajebista sprawa. Dlaczego? Już mówię. Bo odstraszają fantomy. Śmieci. Boże, znowu utknąłeś? Znowu. No już kiedyś tutaj wieśniaka stąd wyciągałem. Daj ten kamyk. Dobra, ja wam tutaj zostawię. Wieśniaki sobie czasem dzwonią w ten dzwon, na przykład jak atakują bandyty. Dobra, okej. O. A nie gram na serwerze. A już jakieś lagi. Dobra. Myślę, że tak. Kilof standardowo. Do tego zrobimy piec. I do pieca sobie wrzucę te ziemniaki chyba. Chociaż zostawię jeden tak na wszelki wypadek. Gdzieś słyszę zombiaka, jak robi sobie jaja ze mnie. Sorry, ziomek. Kurde. Co to jest? Tu jest cave. Tu jest... Tutaj, w tej górce jest cave. Na stówę, bo tu jęczy. Chociaż gdzieś tutaj?
O, mówiłem. Jest. Chyba że za domkiem sobie tutaj gdzieś zrobię wejście do kopalni. O Boże, ile tego monsterstwa tu jest. Latajstwo przylazło. O, kto by pomyślał? Mały gówniarz się pali. Płoń, płoń. Dobrze. Co za nieszczęście. Umieraj. <gasps> Boże! Ej, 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 ej. Dobra, żartowałem. Już sobie idę. Sfer. Dobra, do ziemniaki. Bieda. W ogóle nie sprawdzałem, co oni tu mają. Proszę ładnie siać. Co mi zaoferujesz? Uuu, mamy już trade na szmaragdy. Dobrze. No nic, niech sobie to tu rośnie. Ja pójdę do tamtego cave'a. Na razie to wszystko to ja myślę, że połatam. Na razie, ty stąd wychodź! Naprawdę, nie żartuję. Tu wiesz. Chcesz pomóc, to... Nie rozumiem, czego ode mnie chcesz. No. No. Tośmy się dogadali. Przydałoby się żelazo, ale troszeczkę się cykam zejść tak w kopalnię. Bez... Chociaż coś tutaj, jakieś pochodnie zrobię. No i zobaczymy. Na razie sobie wrzucę pochodnie w drugi łapek. No nie, musiałeś. Ile was tam jest? Ty tylko cave'a fetyszyszujesz? Byś tak wybuchnął. A. Po co on chce iść do tej jaskini? On coś tam chowa, czy jak? Jesteś nienormalny. Witam was po tym krótkim cięciu. Sprawy techniczne niestety nie możemy mieć wszystkiego. No cóż no. Pięknie, pięknie się zapowiada. Ej, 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 ej. Dobra, dobra, żartowałem. Ulala. Fajnie. Szkoda, że nie mam strzał. Powiem tak. Przeszkadzają strasznie.
No, aha. Przeszkadzają strasznie <laughs> te potwory. Nie da się ukryć. I te shadery też troszeczkę, bo robią klimat, ale nie ułatwiają roboty. Jednak jest ciemno w niektórych miejscach i to tak tragicznie. Słyszę pająka. Mam nadzieję, że nie przyjdzie gdzieś tutaj z boku zaraz żaden creeper. Tutaj było żelazo. To sobie je od razu wezmę. Jakieś takie jakby lagi? Miejmy nadzieję, że nie. No ale nic, no będę starał się od czasu do czasu jakoś optymalizować, dodawać jakieś ciekawe rzeczy, no zobaczymy. Zobaczymy w ogóle, jak ta seria się przyjmie, jak ten kanał się przyjmie, jak to wszystko się przyjmie. Teraz w czasach, kiedy mamy tego wirusa, no nie jest łatwo, ale przynajmniej jak nie ma co robić, to się może przynajmniej YouTube poogląda. Myślę, że to całkiem spoko nawet opcja, żeby właśnie zacząć sobie w tym czasie, chociaż wielu innych youtuberów teraz siedzi w domach i nagrywają, więc oni też praktycznie cały czas nadrabiają. No ale ja już swojego YouTube'a całego obejrzałem, więc stwierdziłem, a to nagram. Uuu, drugi cave, ładnie tutaj jest. Myślę, że jakoś inne wejście do tego cave'a zrobię. No nie, strasznie mi się nie podoba to, że on tam stoi. Tam jeszcze żelazo jest. No ale dobrze. Na razie budujemy. Tfu, zbieramy, kopiemy. Potem będziemy budować. Myślę, że jakoś ogarniemy to. Co to jest? Grzyb. Jezu, nie topesz, nie strasz. O, no i koniec. Tam naprawdę nic nie widać. Jest to trochę przerażające, ale wykopię to żelazo. I myślę, że zawinę na górę. Nie podoba mi się tam w ogóle. O, i fajnie. Seria zaczyna się praktycznie jak ta pierwsza. Nic ciekawego. Tyle, że tym razem jest troszeczkę wizualnie ładniej. No i kamerka. No i zobaczymy jak z dźwiękiem. No na razie pewnie szału jakiegoś nie będzie. No ale co? No nie wszystko naraz. Myślę, że jak zacznie się kanał powoli rozwijać w jakiś sposób, to zacznę trochę inwestować. Na razie na tym, co mam, będę musiał pracować. No i zobaczymy. Myślę, że tragedii jakiejś nie ma. Mogłoby być lepiej, to jest pewne, ale musi być jak jest.
Że święty. Co wy macie z tą fontanną? Ja wiem, że wy się tu spotykacie i w ogóle, ale... Czemu blokujesz wyjście? Wychodź stąd. Ty. No i zajebiście. Teraz to nikt stąd nie wyjdzie. Jezu! To jeszcze dwa? Uhuhu. A drugi gdzie? Poszedł za wieśniakiem? Przepraszam bardzo, a golem co robi? Opierdziela się. A dobra, jednak nie. No odejdź no. No jakieś mam strzały. Dobra, leży. Co, ty jesteś w wodzie? Gdzie jest ten drugi? Ja go tu słyszę. Jest tam. Utopiec się zrobi. To wylezie tam menda. Dobra, na razie niech tam siedzi. No i dobrze. Urosłeś? Tomek. Co tu myślę? Tak szybko dorastają teraz te dzieci. Dobra, tego jednego ziemniaka sobie zostawię. Ten wsadzę. Więc... Skąd ja mam zamszony bruk? A, z fontanny, dobra. Okej. Jak to tam widać? Dobrze, trafię. Okej. Kamień. Myślę, że z kamienia na razie zrezygnuję. Te rzeczy poprzerabiam na patyki. No. Bo to drewno mi jest niepotrzebne. Mam nadzieję, że nie wprowadzą patyków z drzewa akacjowego, czy z drzewa jakiegoś tam ciemnego, bo już w ogóle będzie zaśmiecony ekwipunek totalnie. Dobra, najpierw myślę, że miecz zrobię. Pomocka przyszła. Wstawaj! To moje łóżko. <laughs> Z tą kością zajebiście wyglądało. Coś konkretnego. No. I żebyś mi tu nie wracał. To mój dom! Wypadł. Tak. Przewrażliwienie. A, Boże, myślałem, że już się to żelazo mi skończyło. Co to było? Nie wchodź! Jesteś nienormalny. Się dziwię, czemu to się niszczy, a tu drewno jest.
A jabłko to nie drobnie. Jakaś sadzonka. O, patyki. Przepraszam. Ha! O, ty żyjesz! Cię tu zamkli w tym drzewie. I tak bezrobotny jesteś. W ogóle pomyślę, jak tutaj potworzyć te bloki. Typu, nie wiem, stół kartografa czy mównicę. Bo dzięki temu te nieroby, zwykłe brązowe, mogą zacząć pracować. No nie. A, teraz mam miecz i co? Kozaku, nie, to mój dom. I teraz musisz umrzeć, no. Dobra, okej. A co to za pokątne interesy tutaj, co? Hehe, co? Ja też chcę. Dawaj towar. Brykiet. O, brykiet. A nie koks! Ja nowy w branży. Tak, Abelard. <laughs> Nieśmieszne? No, tak myślałem. Dobra, okej. Mamy świnie, mamy krowy. Jakby tu zrobić taką hodowlę? Brzmi całkiem fajnie. Szkoda, że mamy tylko jeden dzwon. Ja sobie go przeniosę. O, już się zbierają? O, dzień dobry, zapraszam, zapraszam. O, utopca mamy w studni. Ja go chyba zamknę, bo... Zapraszam. Dzień dobry. Zostaw. O, hej, i co? Już nie będzie wchodzenia do studni. Bardzo dobrze. A ty sobie tam bulgocz? Bardzo dobrze. Zabezpieczenie techniczne. Bardzo dobrze, trzeba było tak zrobić od razu. Dobra. To tak. Działamy dalej. Tak, 24 minuty. Będzie tam jakieś krótkie cięcie, ale chyba nawet będziemy kończyć. W tym odcinku praktycznie nic nie zrobiłem, trochę pokopałem, dużo pogadałem. Znaczy dużo. Zobaczymy. Idealnie 24 na zbroję będzie. A na razie robimy klatę. To. I cyki, piki. I mamy jakąś podręczną zbroję. Taką podstawową. Szybciej. Dobra. Myślę, że ja się na razie będę z wami żegnał. Widzimy się w kolejnym odcinku. Że wam życzę miłego czegoś. Nie wiem, kiedy to oglądacie. Trzymajcie się na razie. Cześć!